Osłonę. Potem wykręcamy śrubkę. Tam się znajduje. Ale teraz, żeby się do niego dostać, to trzeba od... trzeba ściągnąć pokrywę e, skrzynki bezpiecznikowej. Najpierw e, ściągamy osłonę zabezpieczenia dwa i cała skrzynka idzie w dół. Teraz delikatnie ściągamy tą skrzynkę z prowadnicy po to, żeby było dojście dojście do filtra. O. Teraz trzeba odkręcić prowadnicę, bo się go nie wyciągnie. Tak, trzynastka, dwie, dwie nakrętki. Powinna prowadnica teraz wyjść. O! To jest ta cała prowadnica. O. To jest ta cała prowadnica do skrzynki bezpiecznikowej. Musimy ją wyciągnąć, bo inaczej filtra się nie wyciągnie. Teraz jest dojście do tego filtra. Zabieram się do wyciągnięcia go. To jest tak zrobione, żeby nikt nie wymienił. Żeby był na całe życie. Tak. Jeszcze jedna śrubka. U samej góry. Oni go w garyczu nie wyciągali, tego filtra na sto procent.
Nigdy w życiu.
Oni po prostu podmienili, że niby był wyciągnięty stary, a, a nowy, ee, nowy se wzięli na inną wymianę. Mam ją. Trzecia. Teraz. Teraz jest wyciągnięta. Widzisz go?
Strasznie zrobione.
Masz go?
Tak.
Zobacz. On nie był, on nie był ruszany. W takim miejscu. Okej, pomału. Mało. Tak był. Czyli tak był włożony. Eee,
Napisami do dołu.
Okej.
Na dole są napisy.
Na dole są napisy. Eee, I strzałki idą tak, w tą stronę. Czyli do kabiny.
Dobra, nie ma znaczenia.
Nie ma daty, ale
Ale różnica.
tak.
Jest.
Tak jak to. Tak.
Pokaż te strzałeczki. O tak robimy.
Tak.
Okay. O tak.
Filtru, filtru nie włożymy pod kablami, musimy włożyć nad skrzynką bezpiecznikową. E, trochę skrzynkę trzeba pomanewrować, ale, ale e, tak wejdzie, inaczej to nie wejdzie. I on jest tutaj. Jedna śrubka tutaj, jedna śrubka tutaj, jedna śrubka tutaj. Trzy śrubki. Teraz ta blacha. Wsporniki chyba, żeby to nie. Raczej tego nie. <laughs> I to musimy włożyć na swoje miejsce. Ok, w pozycji takiej pionowej i robimy jeden flip. Ok. I teraz przekręcamy, robimy jeden do klik. O mój. O jejku. Ok, klik. I tu już mamy gotowe. Teraz wkładamy tą pokrywę. Wkładamy w ten sposób, tak. Tym do. Ok. Tak. I wkładamy tak. Dobrze, i to jest już następny etap. I teraz tą osłonę robimy tak. I robimy tak. Jest koniec. Dziękuję bardzo za uwagę.